Cześć. W Lawendzie będzie czwarty odcinek Czterech stron drzewa Izy Klementowskiej. Za siedmioma górami Sowini. Gdyby nie ślady kół samochodowych na niezbyt szerokiej ścieżce, nie wiedziałabym, że na jej końcu znajduje się dom. Stał pośrodku lasu i przypominał dziecięcy rysunek. Drzwi w centrum, dwa okienka po bokach, lekko spadzisty dach i komin, z którego unosił się dym. Drewniany, zbudowany z solidnych bali przewiązanych grubymi linami i połączonych gliną. Jechałam rowerem pożyczonym od przyjaciół jeszcze we Wrocławiu. Miejski jednoślad, nieprzystosowany do jazdy po grząskim gruncie, zapadał się co chwila, więc musiałam wytężać mięśnie nóg, żeby móc nim jechać dobrych kilka kilometrów od niewielkiej stacji kolejowej. Spytałam tylko we wsi, gdzie mieszka miejscowa szeptucha i usłyszałam: dziwaczka mieszka głęboko w lesie, musi pani skręcić za kościołem prosto w las na ścieżkę i powinna pani trafić. Ona z nikim tutaj nie rozmawia, ale jak trzeba przyjąć poród, to nie wiadomo skąd o tym wie i jest pierwsza. I tak od lat. Dzieci przyjęła tutaj chyba z setkę, jeśli nie więcej. Podjeżdżałam pod jej dom nieproszona. Między gęsto rosnącymi drzewami już dostrzegałam zarysy jej chaty, kiedy nagle kobieta wyszła na próg i zaczęła do mnie machać. Wejdź, napij się wody! Zgarnęła metalowym kubkiem płyn z dużej drewnianej bali stojącej przy ławce przed wejściem. To deszczówka, najlepsza. Rzeczywiście, smakowała, jakby ktoś wrzucił do niej sosnowe igliwie, orzeźwiająca i chłodząca niemal natychmiast. Moje serce po dość sporym wysiłku fizycznym od razu się uspokoiło. Dopiero wtedy byłam w stanie spojrzeć kobiecie w oczy. Lodowo-błękitne, lekko chowające się w kurzych łapkach i pomarszczonej już skórze dookoła, ale i tak śmiejące się niemal po dziecięcemu. Mimo tak zimnego koloru tęczówek nie bił od nich chłód. W źrenicach żarzył się płomyk, złota błyskająca w słońcu plamka. Starowinka wyglądała, jakby miała 100 lat, przygarbiona i skulona, ale promieniowała od niej jakaś siła, energia, która w obecności osoby nią obdarzonej udziela się niemal natychmiast. Jej dynamiczny krok i ruch ręką, którym zapraszała mnie z uśmiechem do środka, wskazywały najbardziej na młodą osobę. Gdyby nie szła odwrócona do mnie tyłem, pewnie uznałabym ją za co najwyżej 40-latkę, która uwielbia wkładać na głowę wzorzyste chusty.
Wewnątrz drewnianego domu o sporych balach znajdowały się dwie izby. Jedna była kuchnio-salonem z szerokim łożem ustawionym blisko okna, a druga sypialnią wyposażoną w posłanie przypominające ogromne łóżko do masażu. Na komodzie stała drewniana micha z wodą, obok niej pomniejsze miseczki z ziołami, których woń łaskotała nozdrza. Dopiero po chwili zauważyłam niewielkie drzwi w ścianie, za którymi mieściła się mała spiżarnia, a z jej środka wyrastała brzoza. Rosła tu, odkąd pamiętam, nie miałam serca jej wycinać, kto by ścinał taką słodycz, powiedziała kobieta, głaszcząc biało-czarny pień sięgający wysoko ponad dach. Kiedy budowała dom przed 50 laty, miejsca starczyło tylko na niewielkiej polanie, na której środku rosła właśnie pojedyncza brzoza. Jakby ktoś ją wyrzucił z kręgu, z rodziny, bo zrobiła coś złego. Od momentu, gdy ją zobaczyłam, wiedziałam, że nikogo nie skrzywdziła, a drzewny ostracyzm zupełnie nie powinien się tu wydarzyć. Dlatego ją przygarnęłam pod swój dach, a ona w podzięce od czasu do czasu daje mi swoje soki. To z nich robię tę miksturę. Podała mi kubek z gorącą wodą, w której rozpuściła łyżeczkę gęstego płynu. Czułam, jakby moje wnętrzności odsapnęły z wdzięcznością i ulgą. Mój brzuch stał się nagle lekki, choć i wcześniej nie narzekałam na żadne dolegliwości. Patrzyłam na starowinkę i chciałam wiedzieć, czy ma dzieci. Ktoś z taką dobrocią wypisaną na twarzy i tak ciepłymi dłońmi musiał być dobrym rodzicem. Nie, nie miałam dzieci, odczytała moje myśli. Ani męża, ani dzieci. Drzewa są moimi kochankami, po których sadzę do dziś maluchy, żeby las nie zginął szybko. Kochałam ludzi, kochałam mężczyzn, ale każdy widział we mnie jedynie sługę. Nigdy nikomu nie pozwoliłam sprowadzić siebie do takiej roli. Starowinka wyprostowała się nagle, jakby jej wcześniejsze zgarbione plecy były jedynie zasłoną dla jej prawdziwej postaci. Zupełnie jakby chowała serce, by przypadkiem go nie uszkodzić. Widzisz, dziecko, ja nie muszę nikomu udowadniać, kim jestem i na co mnie stać. Po prostu robię swoje. A mam już 92 lata. Ulokowała mnie w pokoju z łóżkiem do masażu i poleciła wklepać w ciało maść, która była w najmniejszej miseczce. Pachniała podobnie jak woda w drewnianej beczce przed domem, igliwiem i ziołami. Nie byłam pewna, ale bazą były chyba soki ze świerków, brzus i dębów. W poduszce i kołdrze, którą mi przyniosła, były drobno zmielone trociny zmarłych drzew, żeby zachować ich dusze, zmieszane z gęsim puchem.
Zapamiętaj swój sen, nakazała, wznosząc zakrzywiony palec wskazujący do góry. To w snach znajdujemy wszystkie odpowiedzi. Pachniało drewnem, tym palonym w kominku również. Tak bardzo, że bez żadnego problemu zasnęłam, chociaż była dopiero 20. Kobieta też już spała. Słyszałam jej chrapo, sapanie w pokoju obok bardzo wyraźnie. Miałam wrażenie, że nie zapadłam w sen, tylko w niego przeszłam jakoś bardzo łagodnie. Zupełnie jakbym jedynie odsunęła zasłonę jakiejś iluzji, złudzenia, że jesteśmy jako ludzie odseparowani od roślin i zwierząt. Za zasłoną snu znalazłam się w samym środku czegoś na wzór leśnego targu. Za ladami, na których stały w piramidach słoiki z przetworami w różnych odcieniach zieleni, poruszały się tam i nazad drzewa. Wyglądały trochę jak enty z drugiej części Władcy Pierścieni, pomieszane z magicznymi roślinami o bardzo łagodnym wyrazie twarzy z animowanych bajek dla dzieci. Gałęzie nagle nie były sztywne, ale miękko rozkładały się na grubszych ramionach lub rozwiewały wraz z wiatrem. Zieloność panowała wszędzie, od trawiastego podłoża przez niskie krzewy po korony drzewne. Nawet niebo przybrało nieco zielonkawy odcień, przysłaniając złoto słońca. Nie potrafiłam policzyć drzewnych sprzedawców, bo gdziekolwiek patrzyłam, wszędzie były drzewa, zajęte tak bardzo, że nawet na mnie nie spojrzały. W pewnym momencie zaczęłam nawet się zastanawiać, czy aby na pewno istnieje i chciałam się uszczypnąć, ale nie potrafiłam, nie mogłam, nie miałam czym. Zamiast palców wyrosły mi nikłe gałązki, które nijak nie zwijały się w chwytliwe dłonie. Nie zmartwiło mnie to bardzo, raczej wzruszyłam moimi nagle licznymi ramionami, które zafalowały, łagodnie zaczepiając o malutki krzew. Hej, uważaj trochę, plączesz mi witki i mam potem problem. Krzak spojrzał na mnie milionami czerwonawych oczek. Łypał nimi tak niemiło, że od razu się odsunęłam. Słusznie, przemówił do mnie dąb tak ogromny, że aż musiałam zadzierać do góry swoją koronę. Wtedy zobaczyłam, jak dużo mam liści i że jestem brzozą. Otworzyłam sęk ze zdziwienia i poczułam, jak po moim korowatym ciele spływa sok. Nie denerwuj się tak, uspokajał mnie dąb. Przyzwyczaisz się szybko. Jeszcze jesteś młoda. Ja byłem 70-latkiem, kiedy w końcu do mnie dotarło, że jestem drzewem. Ale wierz mi, nie ma lepszego życia.
Ale jak to możliwe, że jako drzewa się poruszamy? Spytałam, patrząc jednocześnie pod mój pień. A ty myślałaś, że drzewa nie mogą chodzić? Dąb zaśmiał się tak donośnie, że aż spadło z niego trochę żołędzi. To ludzie nie potrafią zobaczyć w nas żadnego ruchu. Ale przecież ruszamy się. Jeśli do każdego lasu będziesz wracać co kilka tygodni, to dostrzeżesz, że nie wygląda on już tak samo, że coś się zmieniło. Robimy to jednak tak niepostrzeżenie, żeby człowiek nie myślał, że zwariował. Nie chcemy go przestraszyć, poruszamy się i potem wracamy na swoje miejsce, bo i tak zakorzenienie lubimy najbardziej. Ale co jeśli nie wiem, gdzie powinnam zapuścić korzenie? Nie wyglądasz na taką, która nie wie, lecz na taką, która po prostu jeszcze nie znalazła swojego miejsca. Dąb przyglądał mi się z uwagą i dopiero wtedy zauważyłam, że mam na sobie niewielki plecak zaczepiony o większe gałęzie. A więc podróżuję, jestem podróżującym drzewem. Czy jestem kimś w rodzaju Alicji z Krainy Czarów, ale w wersji drzewnej? Spytałam, bo czekałam, aż w końcu pojawi się drwal i zacznie wycinać wszystkie drzewa. Bałam się tego, jednak nie wiem dlaczego wyczekiwałam tego momentu, tak jak czeka się na drastyczny zwrot akcji w filmie. Zaczęło padać, więc tyle na dzisiaj. Cieszcie się słońcem, deszczem, krajobrazem. Miejcie dobry dzień. Cześć.